Kończy się w zasadzie trzeci tydzień przygotowań kadry PGE GKS Bełchatów do rundy wiosennej. Przed nami sparing w Tomaszowie z miejscową Lechią. W tym zespole w naszym zespole będą pewne rotacje w porównaniu do sparingów w Kluczborku. Kilku zawodników zabraknie z powodów zdrowotnych lub przejść do zespołu rezerw, o którym klub informował, ale też są i powroty. Zagra m.in. Marcin Krzywicki, który wrócił po chorobie. Po raz pierwszy zobaczymy w grze Daniela Ciechańskiego, napastnika. Testowany będzie Adam Nowak, taki dynamiczny bramkostrzelny skrzydłowy. No i jeszcze będzie kilka powrotów, o których no to już powiemy oczywiście po samym sparingu. Z zespołem od poniedziałku trenuje po 5 miesiącach nasz pomocnik Agwan Papikian, którego powrót jeszcze jest taki niepełny. On na razie w końcu wrócił do zespołu, tak? Trenuje z kolegami, ale w związku z tym, że jest taka, a nie inna pogoda, ciężkie, twarde boisko, sztuczne, te treningi są nieco ograniczone, także udział w sparingach jeszcze jest niemożliwy. Natomiast liczymy na to, że jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to nasz rozgrywający być może wróci nawet na pierwszy mecz rundy wiosennej, jeśli nie, no to w kolejnych meczach powinniśmy go już zobaczyć. Także ta siła ofensywna powinna się zwiększyć. No, wiemy, że z tym były problemy, a no może z tego dzięki tym powrotom wybrniemy.
To już są takie naprawdę, to jest ostatnia prosta przygotowań przed rundą wiosenną. Nie tylko zawodnicy się przygotowują, przygotowuje się również klub. Między innymi niebawem ruszy sprzedaż karnetów.
No, za oknami zima i mróz, takie mamy warunki do przygotowania. No, piłka nożna jest sportem, który się uprawia przede wszystkim na dworze, a my musimy się do tego dostosowywać. Te przygotowania na pewno są nieco utrudnione przez takie, a nie inne możliwości, jeśli chodzi o boiska, dlatego czasami trenujemy też w hali. Kształtuje się ostateczny układ zespołu. To jeszcze potrwa, przypuszczam, kilkanaście dni. Tak, kto będzie w kadrze, kto zostanie, kto dojdzie jeszcze. No i to jest jakby jeden tor, tak? Czyli przygotowanie tej pierwszej drużyny, która potem ma nam dawać przyjemność w rundzie wiosennej. Dwa to przygotowanie oczywiście klubu do nowej rundy. A co za tym idzie, chociażby kwestia uczestnictwa w meczach PGE GKS Bełchatów. Dzisiaj, no wprawdzie jeszcze jest dużo czasu, bo ponad 40 dni do pierwszego meczu, ale dzisiaj informujemy już o cenniku biletów i karnetów na tę rundę, na 7 spotkań, które się u nas odbędą, po to, żeby się nasi mieszkańcy mogli z tą myślą oswoić, przygotować. Chcemy ich w tym czasie zachęcać do zakupu karnetu dla siebie lub jako prezent, bo to też może być wspaniały prezent, szczególnie że ceny Po raz kolejny są bardzo atrakcyjne. No, dość powiedzieć, że najdroższy karnet na normalne trybuny będzie kosztował 60 zł. Ceny karnetów od 7 zł do 60, chyba że ktoś chce być super VIP-em, wtedy musi wyłożyć 300 zł za te 7 spotkań. Karnety to oszczędność czasu, pieniędzy, bo jeden mecz wychodzi nam gratis, no i pewność, że ma się swoje ulubione miejsce. Na cenę karnetów wpływają ceny biletów, te pozostają bez zmian, złotówka, 5 i 10 zł, plus nowość, czyli bilet na trybunę Super VIP 50. Także myślę, że całkiem przyjemne ceny na te emocje, które na pewno nam piłkarze dadzą.